Wiedziałam, że się spotkamy wcześniej czy później.
Nie rozumiem.
Wiem o tobie sporo, myślę, że ty o mnie też. A co on ci pisał? Czy Robert też był leniwy w łóżku z tobą?
Robert mnie kocha.
Kocha, kocha. Pamięta o twoich imieninach.
<laughs> Pamięta?
Bzdura, nigdy nawet nie pamięta o swoich. Uśmiecha się rozbrajająco i mówi: zrób to i tamto. I ja robię to i tamto upokorzona, chociaż jest w tym wszystkim coś fantastycznego.
Dla mnie to nie jest upokorzenie, tylko spełnienie. To jest sprawa między mną i Robertem. Przy nim zawsze się czułam jak kobieta. To nie chodzi o łóżko, ale nie chcę mi się tego tłumaczyć. 2 lata temu poroniłam w 6. miesiącu ciąży. To była dziewczynka.
Chcesz zobaczyć Roberta?
On cały czas jest tutaj? Ty się wstydziłaś, że jest pijany?